Dzień dobry. Dziś zdecydowanie krótszy względem ostatnich dni odcinek, po prostu za mało wiadomości. A dziś w NaPoboczu nowy Volkswagen Golf zbliża się, Unia Europejska bez samochodów spalinowych do 2050 roku oraz retro Ford F-150. Zaczynamy! Dania wzywa Unię Europejską do kontynuacji planu wycofywania samochodów z silnikami wysokoprężnymi i benzynowymi w ramach propozycji popartej przez 10 krajów członkowskich. Została ona przedstawiona podczas spotkania ministrów środowiska UE i obejmuje również zakaz sprzedaży takich samochodów. Komisja Europejska chce, by do 2050 roku Europa stała się kontynentem neutralnym klimatycznie. Celem jest obciąć emisję dwutlenku węgla o 40% do 2030 roku oraz kompletnie ją zredukować do 2050. Istne szaleństwo. Ford F-150 to bez wątpienia ikona amerykańskiej motoryzacji. To nieodłączny element krajobrazu USA. To również pojazd generujący gigantyczne zyski Fordowi. A co gdyby kolejna generacja tego modelu stylistycznie wróciła do korzeni, a amerykańscy projektanci zaprezentowaliby samochód w stylu retro? Tworząc tę wizualizację, niezależny grafik inspirował się serią F z lat 1956-1960. Przedni pas został zdominowany przez trójwymiarową atrapę chłodnicy oraz dwa wielkie reflektory LED. Do tego rzecz jasna duży napis Ford. Do tego wstępująca stopniowo maska oraz prawie płaski dach dwurzędowej kabiny. Oczywiście w pick-upach nie liczy się tylko stylistyka, ważna jest też ładowność oraz silnik. Taki F-150 musiałby być napędzany jednostką 4.8 V8 sprzęgloną z 10-stopniową automatyczną przekładnią. Całkiem możliwe, że jednym z wariantów napędowych byłby też silnik elektryczny, generujący wraz z baterią zasięg na poziomie ponad 500 mil. Co myślicie o takim samochodzie? Niemiecki koncern po prezentacji Volkswagena ID.3 w ogóle nie zwalnia. Dołączą do niego niebawem kolejne interesujące modele. W pierwszej kolejności ma odbyć się prezentacja ósmej generacji Volkswagena Golfa. Będzie to 24 października. Zostanie on osadzony na platformie modularnej MQB. Ma być większy i szerszy od poprzednika. Wizualnie należy spodziewać się rewolucji w przednim pasie. Wnętrze zyska motywy z ID.3, a spodziewać się można także cyfrowych zegarów, dużego dotykowego ekranu systemu multimedialnego i maksymalnego ograniczenia fizycznych przycisków. Następną nowością będzie nowa Skoda Octavia. To jeden z najbardziej wyczekiwanych samochodów na rynku. Auto znów nieco urośnie i zbliży się do Superba. Wewnątrz sama bryła deski rozdzielczej będzie podobna do Skali, ale pojawi się dwuramienna kierownica, która będzie wyróżnikiem tego modelu. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia wieczorem w nowym odcinku Jazd Próbnych. Pamiętajcie, godzina 18.